Dzień dobry! Dziś w ramach rehabilitacyjnego spaceru pogadamy trochę o uchwytach piersiowych do GoPro. Postaram się Wam szybko i zwięźle odpowiedzieć na pytanie, czy warto dorzucić grosza i zamiast taniego chińskiego uchwytu kupić oryginalny GoPro Chesty. Chińczyka kupicie na Allegro za jakieś 20 zł, z kolei Chesty to wydatek jakichś 180 zł, zależnie od sklepu. Różnica w cenie jest olbrzymia i już na wstępie powiem, że nie przekłada ona się w tak dużym stopniu na jakość produktu.
Why do you care? I'm a black vulture, send me a prayer and I'll spread my wings in the sky.
Więc na podstawowe pytanie, czy warto, odpowiadam, nie warto. Tani uchwyt robi swoją robotę wystarczająco dobrze. I w tym miejscu moglibyśmy skończyć. Jeśli jednak jesteś ciekaw, dlaczego zdecydowałem się na zakup Chesty'ego, to oglądaj dalej, bo jest jedna cecha, której tani uchwyt nie ma, a która przekonała mnie do zakupu oryginału. Widzę trzy główne różnice między tymi mocowaniami. To żadna niespodzianka, bo widać je na pierwszy rzut oka. Po miesiącach intensywnego użytkowania mogę je jedynie potwierdzić. Przede wszystkim jakość pasków. GoPro ma o wiele sztywniejsze szelki, lepiej trzymają i nie wyciągają się tak jak w Chińczyku. Druga różnica to ta poduszeczka od spodu. Jak mam być szczery, to ja nie wiem, czy ja ją w ogóle czuję. Tak się składa, że na rowerze zwykle jeżdżę w ubraniach, więc warstwę zmiękczająco-amortyzującą mam już na sobie. Jak dla mnie oba uchwyty noszą się tak samo.
Ooh, yeah, we're flying high. Let's go.
I na koniec zapięcie. Pal licho samą klamrę, ale spójrzcie, jak to się zakłada. Opa, cyk i gotowe. W odróżnieniu od Chińczyka GoPro Chesty przy zakładaniu nie trzeba przekładać przez głowę. I to jest właśnie powód, dla którego zdecydowałem się doinwestować w to mocowanie. Może to moja drobiazgowość i czepianie się szczegółów, ale weźmy taki scenariusz. Jest zima, zatrzymujecie się na postój i z jakiegoś niewyjaśnionego powodu potrzebujecie zdjąć uchwyt. Na głowie kask, na kasku okulary, zmarznięte ręce, wszystko się o siebie zaczepia, spada. Mówiąc w skrócie, miałem już dość podnoszenia okularów z piachu. Dla odmiany Chesty zakładamy na ramiona, o tak, zapinamy klamrę i gotowe. Ot taki drobny szczegół. Czy jest to warte dopłacenia 160 zł? Nie wiem, ja dopłaciłem i jestem zadowolony. Generalnie muszę powiedzieć, że nie żałuję tego zakupu. Chesty jest świetnie wykonany, materiały są o wiele lepsze i nawet szybko złączka lżej wchodzi. Nie mogę jednoznacznie polecić tego mocowania, bo taniemu Chińczykowi naprawdę niczego nie brakuje i działa całkiem nieźle. Ale jeśli tak jak ja, lubisz wyższą jakość produktów premium, to się nie zawiedziesz. Ciekaw też jestem, jak wy mocujecie kamerę, jak idziecie na rower. Chesty? Na kasku? A może do kierownicy? Chętnie też poczytam o jakichś kreatywnych mocowaniach w komentarzach.
Jak zwykle zachęcam też do kciuka w górę i suba, jeśli masz ochotę zostać na kanale na dłużej. Tymczasem trzymajcie się, na razie, pa pa!